Cześć, tu Karol. Dzisiaj Wam zaprezentuję nowego Maca. Gdzie ono jest? Aha. To jest Maca. Dzisiaj zrobimy dwie testy, które, które, które czy, czy najnowszy model Maca nadaje się.
Dwa.
Pierwszy test, czy można mieć taki talerz z najnowszym modelem Maca. Zaczynajmy. Jeśli, jeśli napiszcie w, napiszcie w komentarzu, że to uda, że to napiszę, można to jeść bez problemu. A jeśli mówi, że, że, że nie uda się, to wtedy powie, to wtedy napiszcie w komentarzu, nie będzie to talerz. Zaraz, zaraz przyniosę jakieś, jakieś takie. O. No i widzicie, ja odwracam maka. Dobra. No i widzicie, ten udajemy, że to jest talerz maka i się nadaje. Mm. Pyszne i to można postawić. Zadanie udane. Zadanie udane.
Co? Dobrze, nie?
Zadanie, zadanie udane.
Zabrane.
Maka to talerz. Dru- drugim, naszym ostatnim zadaniem, bo pierwszy test udał się i dru- drugi test, ostatni test,
Ile to kosztowało to się?
Co?
Ile kosztowało?
polansować się. Uwaga, zaczynamy polansowanie.
Ale jeszcze powiem, to jest lepsze jak te magnesy chyba. A chociaż tak to się rozwieje, to... Muchy trochę.
Dobra, co będzie? A, będzie gleba, C, ktoś, B, ktoś, ktoś wejdzie do domu, czy C? Pojadę deskorolką, czy D? trzy, dwa, jeden.
A nie, będzie dobrze. Okej.
Okazuje się, że można się polansować z maka. Test zaliczony. Można nawet polansować się z najnowszym modelem Maca. Tak jest! A, będzie gleba. Widzimy, że nie ma... Widzimy, że nie ma tu żadnych usterek z najnowszym modelem Maca. Można nawet taki talerz i polansować z najnowszym modelem Maca.
A jeśli chcecie, żeby, żeby dodał jeszcze kolejne testy, dajcie łapkę w górę oraz subskrypcję, żeby być na bieżąco. A jeśli jest czerwone, oho, ho, to będzie źle. Ale nie będzie źle, jak, jak dodajcie subika. A, jeśli, a ty wypatrz się na przycisk. Jeśli jest czerwony, o nie, jeśli czerwony to źle, musi być szary. Ok? Dziękuję. Do widzenia.